Witam w kolejnym bardzo króciutkim filmiku. Przechodzę z zapachami, które zabrałam ze sobą dzisiaj na plaży. Zabrałam 5 próbek, z czego i tak były globalne inne zapachy w użyciu. Było Sweet Leaf oraz Room 15 oraz Carthusia Mediterranean, śródziemnomorska kartuzja, gdzie mam taką trochę herbacianą, zieloną herbacianą, cytrusy, zioła. Jeżeli chodzi o Sweet Leaf, wielowymiarowość wielu motywów zielonych, aromatycznych, lekko konopnych, ziołowych. Bardziej słodkie zioła typu mięta, eukaliptus. Natomiast co znaczy użycie globalne w przypadku drogi na plażę, pójścia na plażę, plaży, słońca i tak dalej. Ja generalnie wtedy nie aplikuję na skórę. Obawiam się różnych fotouczuleń, więc zaaplikowałam na końcówki włosów, zaaplikowałam, że tak powiem, jeden zapach z jednej strony, na końcówkę sukienki, na końcówkę z drugiej strony owej sukienki zaaplikowałam drugi zapach, także tutaj przy każdym ruchu, przy wietrze te zapachy dają znać o sobie, również właśnie ruch wiatru, jeżeli chodzi o włosy, także te zapachy cały czas po prostu wraz z ruchem włosów przy twarzy dają znać o sobie, również właśnie, że tak powiem, z takim kołysaniem się tej sukienki na wietrze również. Aplikuję też na przykład na jakąś narzutkę, szal, czy nie wiem, na przykład jak jest katana, to na przykład, nie wiem, na kieszeń katany. Generalnie, jeżeli mówię wyjście na plażę, słońce, tak, jeżeli jest dzień pochmurny, to wtedy oczywiście nie boję się na skórę. Jeżeli są wieczory, to oczywiście też nie boję się na skórę. Natomiast zabrałam zapachy tutaj do potestowania na plaży, dlatego że w momencie, kiedy ja wiem, że w dosyć bliskim czasie pójdę do wody, albo że zaaplikuję, będę mogła to miejsce zakryć, bo zaaplikuję nadgarstek i czymś zakryję to miejsce, będę chronić przed słońcem, to wtedy oczywiście nie ma problemu i nie obawiam się takich właśnie różnych reakcji. Co tutaj zostało zabrane? Comme des Garçons Serpentine, Coco Coco, Koki Koki, Rosas Secas Koki Koki, Forty Thieves Fort Manle oraz z House of Merlo zapach, który się nazywa Emperor, tak? Ogólnie Imperator, Cesarz. Pozostałe próbki, jak patrzę, są z Mousse and Bar. O Forty Thieves już wspominałam, wydaje mi się, że przynajmniej jednym bądź w dwóch filmikach. To jest taki klimat bardzo zmienny, który może się kojarzyć z taką plażowością, wakacyjnością, piaskiem, muszelkami, z takim ciepłym klimatem, z takim bursztynowym, z takim gładkim, rozgrzanym w słońcu, także jak najbardziej z takim skojarzeniem piaskowym bardzo. To nie jest jakieś zasłodzenie w tym zapachu, to jest taki bardziej taka słodycz wynika ze słodyczy drewna, z takiej słodyczy czegoś ciepłego, rozgrzewającego. Bardzo ciekawy, bardzo zmienny. I on miał jakiś taki też wydźwięk momentami taki nawet nadmorski. Powiedziałabym, że to jest taka właśnie plaża nad morzem, także myślę, że warto ten zapach poznać. Może budzić też skojarzenia z takim ciepłym, drewnem, słodkawym, mówię nie słodkim, słodkawym, lekko słodkawym w stylu pustyni marokańskiej Tauera. Rosas Secas jeszcze będę dokładniej testować. To są suszone róże ogólnie, jeżeli chodzi o nazwę.
Jeszcze nie do końca znam. Coco Coco w ogóle wczoraj użyłam na wieczór, nadgarstkowo. To jest taki klimat takiej kokosowości, ale takiej bardziej powiedziałam kremowej, gardeniowej. Serpentin użyłam chyba przedwczoraj na wieczór, na wyjście, taki spacer, że tak powiem, nie na plażę, tylko tak bardziej takie tereny, to jest taki nadmorski park krajobrazowy, tam są takie właśnie taka droga do źródełka. Generalnie takie klimaty bardziej jakieś takie leśno-zielone, wieczorne. Bardzo dużo zielonej aromatyczności. Momentami takiej zielono przeszywająco kadzidlanej nuty, ale bardziej właśnie z naciskiem na nutę zieloną. Także bardzo ciekawy zielony Comme des Garçons. Jeżeli chodzi o Emperor, to w tym momencie ja użyłam wcześniej, później jeszcze Darek, teraz zaaplikował testowo, porównujemy na skórze skóra damska kontra skóra męska. Muszę powiedzieć, że jest to przepiękny zapach, który może bardziej nie z cesarzem, a się kojarzy z takim bardziej, można to powiedziałabym, że piratem. Mamy taki klimat słodko-drzewny, trochę odymiony, troszeczkę ten dym był taki lekko wędzony, tylko przez dosłownie moment, potem jest tak bardziej właśnie dymno-drzewny, bardzo ciekawy. W tym wszystkim jest bardzo dużo takiej, bym powiedziała, słodkości cytrusowej. To są takie właśnie drewna odymione, polane czymś szlachetnie, tak lepko, żywiczno-cytrusowym. Przepiękny zapach, z przepiękną żywicznością cytrusową, przepięknym takim odymionym drewnem, z takim dymem po prostu tak wręcz mistycznym, emocjonalnym. I teraz jak Darek zaaplikował, to faktycznie takie znowu wróciły skojarzenie z takim właśnie piratem.